Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
W piątek, szóstego września, w Pruszkowie miało miejsce kolejne społeczne sprzątanie terenów zielonych. Tym razem w Parku Potulickich, zorganizowane przez Stowarzyszenie Wspólnie Pruszków Rozwijamy. Na chętnych do pomocy czekały specjalne rękawiczki oraz worki na odpady. Organizatorzy chcieli wykorzystać fakt obniżenia się poziomu wody w stawach, by oczyścić mieliznę ze śmieci. Sprzątanie odbywało się na terenie całego parku. Co ciekawe, wydarzenie miało wymiar nie tylko ekologiczny. Sprzątający zbierali środki na leczenie serduszka Filipa z Brwinowa oraz młodego pruszkowianina, który boryka się z chłoniakiem.
Wspomagamy też rodzinę i znajomych Kacpra, którzy się do nas zgłosili parę tygodni temu i no, powiedzieli, jaki jest problem, że to są ogromne pieniądze do, do zebrania. Oni też zbierają w różnych miejscach i poszukują pomocy w różnych, z różnych źródeł.
Każdy zebrany tego dnia kilogram śmieci to złotówka przeznaczona na pomoc dla Filipka i Kacpra. Udało się zebrać ponad tonę odpadów. Następną ekologiczną akcję stowarzyszenie planuje na wiosnę przyszłego roku.